Poranek Inwestora, Justyna Bryszewska, witam Państwa i zapraszam. A ze mną Piotr Kuczyński, analityk domu inwestycyjnego Xelion oraz pan Mateusz Szanowski, analityk Noble Securities.
Dzień dobry.
Witam panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zatem panowie, tak bardzo krótko. Będziemy spadać dziś? No, niech są panowie.
Czekam na pana Mateusza, bo ja już się nagadałem.
Panie Mateuszu?
No to niestety wydaje się, że otoczenie tutaj nam dzisiaj sprzyjać nie będzie. Ta wczorajsza sesja w Stanach no trochę strachliwa, można powiedzieć, więc wydaje się, że i nasi inwestorzy przed weekendem pewnie będą chcieli trochę zredukować pozycję. Szczególnie, że gdzieś tam na wybrzeżach wenezuelskich może również ten weekend być ciekawy.
I panie Piotrze, jeszcze jednym zdaniem.
Jednym zdaniem to jest tak, że początek zapewne negatywny, ale GPW bardzo chce rosnąć, bardzo, naprawdę. Obroty i zachowanie rynku pokazuje, że gdyby nie Stany Zjednoczone, bylibyśmy dużo wyżej, więc może się zacząć polowanie na odbicie.
Moi drodzy Państwo, mamy start, ale na minusie. WIG 20,95 setnych jak na razie na minusie, MWIG 40,17 setnych na minusie. No jeszcze tego odbicia nie ma. No ale do godziny 17 czasu nam sporo zostało. Może się jeszcze wszystko zmienić. Panie Mateuszu, bo pan Piotr mówił o tym, co ma aktualnie wpływ na rynki. To chciałabym teraz jeszcze pana zdanie poznać.
Znaczy tutaj wydaje mi się, że trochę te obawy o ten powrót danych, tak, ze Stanów, no bo gdzieś ten wczorajszy tygodniowy odczyt z rynku pracy był trochę słabszy, więc gdzieś te tezy, że być może jednak no, ta koniunktura w tym momencie, kiedy tych danych nie publikowano, trochę przygasła, więc być może to. No plus oczywiście no cały czas kwestia sztucznej inteligencji ma duży wpływ, tak? No bo te wyceny na tle bieżących wyników są wysokie, co pokazuje, że oczekiwania są duże odnośnie poprawy wyników i napędzania tych wyników kolejnymi inwestycjami, czy to w chipy, czy w oprogramowanie. Natomiast no, chociażby ostatnia transakcja, tak, SoftBanku redukująca pozycję na Nvidia pokazuje, że no, być może jesteśmy chociażby w takim lokalnym punkcie przełamania czy przegięcia, tak? Czy tutaj no, znany inwestor z kryzysu subprime'owego w Stanach również wycofał się tutaj ze swojego shorta, a paradoksalnie czasem takie momenty wyznaczają górkę, także no tutaj musimy też ostrożnie patrzeć na tych gigantów cyfrowych.
Jak widzimy tylko...
Jeżeli można jedno pytanie, bo ja wiem, że pan Trump przymierza się od tygodni do ataku na Wenezuelę, ale kolega coś wspomniał o tej Wenezueli, ja mogłem coś przegapić, więc jeżeli pan Mateusz ma jakąś informację, której ja nie mam, to ja z chęcią bym ją usłyszał.
Bardzo proszę, panie Piotrze.
Znaczy tutaj wczoraj wieczorem bodajże, czy dzisiaj nad ranem sekretarz Departamentu Wojny, tak, jak to przemianowano, tak.
Tak, Hegseth, tak.
Wskazywał, że Stany są gotowe na rozpoczęcie walki z narkobiznesem, tak? A biorąc pod uwagę, że bodajże przedwczoraj grupa uderzeniowa z lotniskowcem imienia prezydenta Forda dopłynęła już w okolice, można powiedzieć, Wenezueli, no to się spina w to, że jeżeli jakiś ruch miałby nastąpić, no to w przeciągu najbliższego tygodnia czy 10 dni, tak? To znaczy pod względem operacyjnym Stany są gotowe. Na wypowiedzi sekretarza wskazują, że jakaś akcja może być pożądana.
Mhm. Panowie, to w takim razie mam pytanie, czy wierzą panowie w kolejny konflikt potencjalny? Bo jeżeli mówimy o Wenezueli, to oczywiście tutaj też trzeba spojrzeć na surowce, przede wszystkim na ropę.
No tak, ja uważam, że wie pani redaktor, problem jest z dwóch stron medalu można go oglądać, mianowicie interwencja Stanów Zjednoczonych w innym państwie jest dla mnie prawie zawsze godna potępienia. Tak nie powinno się postępować. Nie ma żadnej rezolucji ONZ-u, nie ma niczego, po prostu przyjdą i wejdą i tyle, bo im się tak chce. To mnie się nie podoba zupełnie, tak samo jak nie podoba mi się rozwalanie rakietami tych łódek, które pływają, których być może są narkotyki, a być może ich nie ma. Nikt tego nie sprawdza, po prostu ludzie są zabijani. Absolutnie mi się to nie podoba. To jest jedna strona medalu, ale druga strona medalu jest taka, że jeżeli Amerykanie wejdą, obalą Maduro, prezydenta Maduro i pani Machado, noblistka pokojowa, na przykład obejmie na chwilę władzę, no to świat wybaczy Stanom Zjednoczonym tę interwencję, a ropa gwałtownie potanieje, bo wtedy ten eksport wenezuelski będzie dużo, dużo większy.
A czy, panie Piotrze, nie wydaje się panu, że świat za dużo Stanom Zjednoczonym wybacza, biorąc pod uwagę też to, co się działo na przestrzeni?
Niewątpliwie, niewątpliwie, panie redaktor, zgadzam się panią w 100%.
Otóż to. Panie Mateuszu, a pan się ze mną zgodzi i co pan sądzi na ten temat? Na temat potencjalnego konfliktu właśnie, tak?
To tu zgodzę się.
No bo ma pan rację, no Gerald Ford już weszła w obszar kontrolowany przez południowe dowództwo USA.
Tak, no pewnie jakaś taka krótkoterminowy wzrost awersji do ryzyka, tak, bo mógłby się pojawić. Natomiast w długim terminie rzeczywiście dla wycen ropy to mógłby być pozytywny impuls w sensie redukcji cen, tak? No bo ta efektywność chociażby wydobycia w Wenezueli drastycznie w ostatnich latach spadła, więc mimo że te złoża są jednymi z największych, no to ten potencjał jest praktycznie w ogóle niewykorzystany, tak? Więc jeżeli te procedury by się urynkowiły i plus oczywiście Wenezuela stałaby się bardziej pożądanym tutaj kierunkiem dostaw, no bo dziś jest po części ograniczona przez świat zachodu, no to wówczas rzeczywiście gdzieś ten impuls dodatkowych baryłek powinien być istotny i te ceny powinny spaść. No i tutaj można powiedzieć, że trochę paradoks, tak? No bo Stany Zjednoczone stały się eksporterem netto ropy, więc też korzystają na tych wyższych cenach, ale chyba jednak bardziej zależy im tutaj na tym, żeby ta inflacja była pod kontrolą i te stopy procentowe były niskie. No bo pamiętamy, że i budżet centralny, znaczy federalny jest tutaj napięty, ale również no, duża część niższej warstwy społecznej w Stanach no, żyje z kredytów z dnia na dzień. I tutaj te obniżki są przez prezydenta Trumpa na pewno pożądane, no zresztą te jego publiczne naciski na to wskazują.
To panowie, teraz zza oceanu wracamy do Europy Środkowo-Wschodniej i przyjrzyjmy się temu, co dzieje się na warszawskim parkiecie. Widzimy WIG20, no i jesteśmy poniżej granicy 3000 punktów, 2981 aktualnie. No ale to, co warto podkreślić, żadna spółka nie zyskuje. Wszystkie 20 spółek jest na minusie. No i teraz pytanie do pana Piotra. Panie Piotrze, czy to zaskoczenie, czy coś pana niepokoi tutaj?
Nie, nie, nie. Nie, nie, raczej jak na razie mnie to cieszy, że jest tylko i 1,15% do dołu, czyli inaczej mówiąc nie ma żadnej paniki. Jest oczywista reakcja na wczorajszą przecenę w Stanach i tak jak powiedziałem, zobaczymy, co będzie w drugiej części dnia. Amerykanie się obudzą, zaczną handlować po 14:30, może jakieś dane się rzeczywiście pojawią, może CPI, czyli inflacja się pojawi, bo o tym wspominano, że może nawet dzisiaj się pojawić i wtedy zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Czy ta średnia 50-sesyjna spowoduje chęć kupowania w Stanach Zjednoczonych i odbicia, to jest bardzo prawdopodobne i wtedy nasz rynek się wyczołga. Jeżeli zaś indeksy w Stanach będą z jakiegoś powodu dalej spadały, no to się nie wyczołga.
No i teraz jeszcze, panie Mateuszu, czy pana coś tutaj zastanawia? No bo mnie na przykład zastanawia, co się dzieje z KGHM-em. Jesteśmy przecież po wynikach. Grupa kapitałowa zanotowała 1 miliard złotych zysku netto po 3 kwartałach bieżącego roku.
Te wyniki na pierwszy rzut oka wydają się dobre, w tym sensie zgodne z konsensusem, ale jak tak zagłębić się we wnętrzności tych wyników, no to niektóre biura tutaj podnoszą pewne słabości. No, czy to część analityków spodziewała się jednak trochę lepszej sprzedaży, ta słabsza sprzedaż jest co prawda amortyzowana niższymi kosztami, czy to stabilizacją kosztów pracowniczych, czy trochę niższymi cenami materiałów. Natomiast no, trochę też mogły być oczekiwania wyższe przy wzroście tych cen miedzi i srebra. Oczywiście no, w większym stopniu to będzie miało wpływ na czwarty kwartał. Więc no, gdzieś te wyniki takie trochę słodko-gorzkie, tak? Na pierwszy rzut oka dobre, ale no właśnie na drugi trochę słabsze. Też te cash flowy tam no, były chyba najsłabsze od 7 kwartałów, tak? Biorąc pod uwagę capexy, to nawet wolne przepływy pieniężne były ujemne, także widać, że gdzieś pewne wyzwania po spółce stoją i gdzieś ta dobra koniunktura może nie jest w pełni wykorzystywana, a też były też dzisiaj dane o produkcji przemysłowej w Chinach, one były trochę słabsze od oczekiwań, więc to na pewno notowaniom czy to miedzi, czy srebra nie pomaga, więc pewnie stąd ta reakcja trochę mocniejsza niż średnia rynkowa.
Pan Mateusz mówi wyniki słodko-gorzkie KGHM-u. Zatem ja będę pytać pana Piotra. Panie Piotrze, czy sądzi pan, że to koniec rajdu na KGHM-ie, który, przypomnijmy, tylko w tym roku wzrósł i to nie mało, 63%?
No tak, akcje KGHM-u bliskie 200 zł były na szczycie trzyletniej hossy, nie na szczycie wszechczasów, bo on był 15% wyżej, ale na szczycie trzyletniej hossy, więc nic dziwnego, że nawet dobre dane, nawet dobry raport mógł spowodować chęć realizacji zysków. Ja się wcale tutaj nie dziwię. A co do przyszłości, no to zależy dużo od tego, o czym zresztą wspominał przed chwilą pan Mateusz, od koniunktury w Chinach. Jeżeli ona będzie się poprawiała, a Chiny to jest pompa ssąca, jeżeli chodzi o różnego rodzaju surowce, również miedź, no to miedź będzie drożała. Jeżeli tam sytuacja będzie się pogarszała, to miedź będzie taniała. Prosta sprawa.
Zatem panowie, jeszcze teraz sprawdźmy, jak aktualnie wygląda sytuacja na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Bo omówiliśmy jedną ze spółek, natomiast widzimy WIG20 1,37 już na minusie, WIG 40 86 na minusie, WIG 80 jako jedyny, który był na plusie, już na minusie, ale tylko jedna setna jak na razie. No i siłą rzeczy WIG szeroki z wiadomych względów też na minusie 1,14 Setnych aktualnie. Sprawdźmy WIG20 jeszcze, bo wiemy, że spółką najbardziej tracącą był KGHM. Czy nadal tak jest? Nadal. 2,44. No ale mamy tak, mamy PKO, mamy Santander, mamy mBank. Wśród pięciu najmocniej tracących spółek trzy banki. Panie Piotrze, skoro o bankach mowa, no to muszę pana spytać, czemu te banki tracą dziś?
Nie, no traci wszystko, to tracą i banki. Ja bym tutaj się nie ekscytował tym.
A czemu one tracą najmocniej? <laughs>
Patrzę, spojrzę sobie teraz na wykres WIG banki, to mi pewno coś powie, bo akurat wczoraj na tenże wykres nie patrzyłem i to mi na pewno coś powie. No tak, WIG banki był blisko szczytu z końca października, w związku z tym i nie mógł go przełamać. Były trzy próby przełamania, nie udały się. Wtedy normalna reakcja jest taka, jeżeli się coś nie udało długo, jak jeżeli długo coś nie rośnie, to musi spaść. I tyle. No i plus nastroje, no i to tylko i wyłącznie, wie pani, najlepiej gdybyśmy porozmawiali pod koniec sesji, bo teraz to początki, mnie one absolutnie nie denerwują.
<laughs>
No jest jak jest, bo to jest prosta reakcja, jak to Amerykanie mówią, odruch kolanowy na to, co się stało w Stanach Zjednoczonych, nic więcej.
A mówił pan o tym, że giełda papierów wartościowych w Warszawie potrzebuje odbicia. To jeżeli miałby być to odbicie, to jak pan sądzi na czym?
Nie to, że potrzebuje, tylko że bardzo widać było chęć odbicia. Proszę zauważyć, że ostatnio, bo były w tamtym tygodniu bardzo słabe obroty. W tym tygodniu obroty naprawdę wzrosły i naprawdę widać było na przykład wczoraj. Indeksy rosły, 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 potem zaczęły spadać pod wpływem tego, co się działo na świecie i zakończyły sesję neutralnie, ale neutralnie, a nie spadkiem, mimo że początek sesji na Wall Street był bardzo negatywny. W związku z tym ja jak patrzę na wszystkie sesje, to widzę dużą chęć pójścia drogą taką, jaką żeśmy widzieli na początku tego roku. Mianowicie na początku tego roku, jeżeli Państwo pamiętają, to GPW, indeksy na GPW rosły, a indeksy w Stanach Zjednoczonych spadały. Więc bardzo wielu, widzę, inwestorów chce pójść tą drogą, że tam spółki związane ze sztuczną inteligencją będą prowadziły indeksy do dołu, a u nas będą wzrosty, bo u nas prawie nie ma tych spółek związanych z AI-em. Czy tak będzie? Jeden Pan Bóg raczy wiedzieć, ale widzę dużą chęć wykreowania takiego ruchu, dlatego ja się jeszcze nie poddaję.
A my zerkamy na to, co dzieje się na YouTubie, bo przypomnijmy, że również na YouTubie jesteśmy. Są i nasi widzowie, którzy też na bieżąco komentują. Jeden z nich, pan Jarek, stwierdził, inflacja spada, a detaliści dalej nie chcą odpalić. Panie Mateuszu, czemu?
Detaliści w sensie sieci spożywczych, Żabka, Dino, czy...
Pytanie jest ogólne o detalistów.
No bo pamiętajmy, że w przypadku tej sieci handlowych, spożywczych, tak, no Dino, Żabka i tak dalej, no to jednak ta inflacja żywności im sprzyja, tak, chociażby wzrostowi lajków, czyli sprzedaży porównywalnej. Także te warunki spadającej, spowalniającej inflacji wcale takie najlepsze dla tego biznesu nie są. A też musimy pamiętać, że chociażby indeks żywności globalny odnotowuje, jest na minusie, tak? Odnotowuje spadki i to sprzyja właśnie też dezinflacji w całym segmencie żywności już w Polsce. Także to takie najlepsze warunki dla nich nie są.
Mhm.
Do tego dochodzi no, taka już rywalizacja pomiędzy tymi sieciami, tak? No, dodajmy do tego Biedronkę i Lidla i widzimy, że tutaj ciągle te promocje się przeciągają. Tych sklepów jest coraz więcej. Dino teraz chociażby no, wchodzi na Polskę Wschodnią, gdzie mimo paradoksalnie, tak, no, tam dużego natężenia sklepów nie mieli, ale ogólnie pod względem natężenia sklepów jest to dosyć trudniejszy obszar, bo to zagęszczenie ludności jest z kolei mniejsze. Także widzimy, że gdzieś ten sufit dla tego biznesu no, powoli jest coraz bliższy, tak? I no, może być ciężko w tym kontekście. Żabka pozytywnie się wyróżniła, no bo wyszła jako lider, tak? Pod względem lajków w ostatnim kwartale.
Mhm.
Także widzimy, że być może będzie trochę przesunięcie do tego modelu biznesowego, który no, duże miasta też podbił, ale coraz bardziej rozpycha się w mniejszych miejscowościach. Więc to na pewno tutaj ta rywalizacja będzie ciekawa. No a pod względem odzieżówki podobnie, tak? No tutaj wszystkie duże sieci mają spore plany, czy to CCC, czy LPP odnośnie wzrostu powierzchni sklepowych, tak? Nowych punktów. Mnożą się te marki, próbują gdzieś ten rynek pofragmentaryzować, żeby z każdej niszy trochę wyciągnąć.
Mhm.
No i tutaj jedni sobie radzą dobrze jak LPP, a CCC jednak zaczął zawodzić. Także to pokazuje, że tutaj ta rywalizacja też jest duża. Gdzieś ten tort jednak jest ograniczony. No i nie każdy ten kawałek będzie w stanie powiększać w nieskończoność.
Panowie, zatem teraz spójrzmy, co dzieje się na mWIG 40, jak tam wygląda sytuacja. No i co? Mamy... No, mogłoby być lepiej, wiadomo. 86 setnych aktualnie na minusie, tak to wygląda. I może chciałabym pana Piotra podpytać, bo wczoraj w mWIG 40 bardzo w oczy rzucała się energia.
Widzieliśmy między innymi chociażby Taurona, który bardzo dobrze sobie radził. Widzieliśmy Eneę. No dziś w tym zestawieniu Enea traci 2%, o ile dobrze widzę, na minusie aktualnie. I pytanie, co może energetyce aktualnie sprzyjać, co szkodzić?
Oj, to jest trudna sprawa. Widziała pani ten ruch energii, czyli tej spółki, prawda, żeby nie mówić o sektorze energii, tylko energii. Te 20% chyba poniedziałkowe, prawda? No coś obłędnego w ogóle. Licho wie dlaczego.
No a dziś jest na minusie 2,5%.
No tak, no ale wie pani, jeżeli w ciągu jednej sesji akcje <laughs> rosną no, o prawie 20%, a jeżeli popatrzeć na to, ile wzrosły od końca października, to jest 4 zł, jak patrzę teraz na wykres, 4 zł, no prawie 30%, 25%. No to jest z czego realizować, to po pierwsze. Po drugie, licho wie dlaczego wzrosły, to po drugie. Po trzecie, być może ktoś ma jakąś tajemną wiedzę, co by się nadawało do śledztwa przeprowadzonego przez KNF, jeżeli to jest rzeczywiście tak jest, na temat tego, że na pewno zostanie wydzielona z Orlenu, bo to wie pani, no chodziły te słuchy, różne były wypowiedzi, to od tygodni ta sprawa się snuje, ale ten wystrzał 20% był tak dziwny, że ja bym to na miejscu KNF-u zbadał. No a generalnie energia rzeczywiście...
No właśnie, bo tam takiego żadnego powodu konkretnego nie było. Nie znaleźliśmy żadnego większego uzasadnienia.
No właśnie. No właśnie.
No owszem, pojawiła się nowa postać, natomiast no to tyle. No i teraz pytanie, co za tym stoi? Czy nie będzie za jakiś czas sytuacji, kiedy my owszem poznamy jakąś przełomową informację, ale już oczywiście w cudzysłowie po czasie.
No właśnie, że ktoś mógł to wiedzieć wcześniej. Ja bym bardzo chciał, żeby takie rzeczy były badane, bo to naprawdę niepokojące było.
To w takim razie teraz do pana Mateusza. Panie Mateuszu, Żabka i ABB. I pytanie, co dalej? Bo ABB się spodobało inwestorom wczoraj. Widzieliśmy, co działo się na Żabce.
No tak jak wspomniałem, właśnie te wyniki z ostatnich kwartałów były dobre. Wówczas ta reakcja trochę mogła dziwić, no ale bo notowania spadały, natomiast no właśnie wytłumaczenie było takie, że rynek może się obawiać o to ABB. Natomiast samo ABB, no tutaj my ocenialiśmy pozytywnie, no bo chociażby z tego tytułu, że no ten popyt był tak duży, że zwiększono ofertę bodajże z 7 na 10 milionów akcji. Także widzimy, że tutaj zainteresowanie ze strony instytucji było bardzo dobre. No poparte tymi wynikami, także wydaje się, że tutaj ten czynnik taki no blokujący trochę ten wzrost, no bo Żabka jednak była w konsolidacji, mimo że wynikowo radziła sobie dosyć dobrze, no został zdjęty, więc ja tutaj optymistycznie raczej bym patrzył, szczególnie jeżeli Żabka utrzyma rolę lidera pod względem właśnie tych lajków, tak? No bo zawsze Dino było tutaj przewodziło, a ostatnim razem to Żabka wysunęła się na prowadzenie, a to zawsze pokazuje taką, można powiedzieć, jakość zarządzania siecią, tak? To znaczy ile powyżej tej inflacji żywności z tych sklepów jest w stanie się wyciągnąć. Ja jestem pod wrażeniem też tego, jak wiele biznesów w Żabce jest, tak? No bo oprócz sklepów, no to mamy tu usługi cateringowe plus Delio, tak? Które dowozi jakości do domu z takim większym wyprzedzeniem. Tak to pokazuje, że ten pomysł jest, żeby gdzieś tę synergię cały czas uzyskiwać i chwytać coraz to nowych klientów z trochę innych branż, można powiedzieć, czy nisz.
Panowie, minuta nam została, zatem dzielę po pół minuty. Mają panowie na to, żeby powiedzieć, co w przyszłym tygodniu, czego się spodziewamy. Panie Piotrze.
Spodziewamy się jakichś danych makro ze Stanów Zjednoczonych, prawie na pewno, i to one nam pokażą, czy rynek będzie miał pod co grać pozytywnie, czyli czy będzie czekał na obniżkę stóp 10 grudnia.
Panie Mateuszu?
W przyszłym tygodniu bodajże są wyniki Nvidii, także to może trochę zdeterminować też perspektywę no, wdrożenia sztucznej inteligencji, tak?
No tak.
Czy to tempo cały czas jest utrzymywane, czy te oczekiwania nie są wygórowane, także myślę, że tutaj rynek będzie się też na tym koncentrował i to może się rozlać na szereg tych spółek technologicznych.
A tymczasem SoftBank, który się pozbył Nvidii, traci. I to nie mało. Panowie, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Rozpoczynamy dzień na minusie niestety, jak widzimy na warszawskim parkiecie. O czym zresztą rozmawialiśmy z Piotrem Kuczyńskim, analitykiem domu inwestycyjnego Xelion.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Oraz z panem Mateuszem Chrzanowskim, analitykiem Noble Securities. Dziękuję.